Paluszki. Zabawa paluszkowa. Paluszki gładzą uszy, nosy, policzki, czoło. A kiedy dotkną brzuszka, <laughs> każdemu jest wesoło. Dotkną naszych włosów, potem sprawdzą fryzury. Pobiegną szybko w dół i wrócą szybko do góry. Mocno obejmą kolana, dotkną stóp delikatnie i długo masować będą zmęczone pięty dokładnie. Kiedy tak usiądziemy na dywanie wygodnie, to po plecach paluszki powędrują swobodnie. Paluszki dotkną podłogi, potem ręki i nogi. Odpoczną na kolanach aż do samego rana.